O mój ukochany, połóż mnie jak pieczęć na twoim sercu, jak pieczęć na twoim ramieniu, bo jak śmierć potężna jest miłość. Żar jej to żar ognia, płomień pański. Wody wielkie nie zdołają ugasić mojej miłości do ciebie.
O, jak piękna jesteś, ukochana moja. Oczarowałaś me serce jednym twym spojrzeniem. Oczy twe jak gołębice nad strumieniem wód. O ileż słodsza jest twa miłość od wina. Ale cóż to? Nie ma już wina?
Jezu, spójrz, nie mają już wina.
Czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż nie nadeszła już moja godzina?
Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie.
Napełnijcie stągwie wodą. Zaczerpnijcie i zanieście staroście weselnemu.
Każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy goście napiją się, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory.
Pan, Bóg zastępów, przygotuje ucztę dla wszystkich ludów. Ucztę z tłustego mięsa, ucztę z wybornego wina, ucztę z najwspanialszych mięs, z najwyborniejszego wina. Obetrze wtedy łzy z każdego oblicza i wszystkie ludy powiedzą: Pan, ten jest nasz Bóg, ten, któremuśmy zaufali, że nas wybawi.
Wiwat, wiwat, młoda para, radujmy się!
Wiwat! Niewiasto, niewiasto, zaczerpnij mi wody ze studni.
Jakże ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym dała ci wody?
Kobieto, gdybyś wiedziała, kim jest ten, kto z tobą rozmawia, prosiłabyś go, a dałby ci wody żywej.
Panie, nie masz czerpaka. Skądże weźmiesz wody żywej?
Każdy, kto pije tę wodę, będzie kiedyś pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą dam mu ja, nie będzie pragnął na wieki.
Daj mi tej wody, abym i ja nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. Panie, widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że miejsce, w którym należy czcić Boga, jest w Jerozolimie.
Niewiasto, powiadam ci, nadejdzie taki czas, że ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca.
Słyszałam, że przyjdzie Mesjasz zwany Chrystusem, a kiedy On przyjdzie, wszystko nam objawi.
Jestem nim ja, który z tobą rozmawiam.
Oto człowiek, który mi powiedział wszystko, co uczyniłam. Przecież on nie jest Mesjaszem.
Panie, posil się.
Ja mam do jedzenia pokarm, o którym wy nie wiecie.
Panie, czy dał ci kto coś do jedzenia?
Moim pokarmem jest wypełniać wolę tego, który mnie posłał, oraz wykonać jego dzieła. Siądźmy, bracia.
My, faryzeusze, dbamy o czystość zewnętrznej strony kielicha i misy.
Dajemy dziesięcinę z mięty, i ruty i wszelkiego rodzaju jarzyny.
Budujemy grobowce prorokom.
Zajmujemy pierwsze miejsca w synagogach. Przy powitaniu wzajemnie się pozdrawiamy.
Jesteśmy uczeni w prawie i sprawiedliwi.
Biada wam! Biada wam, bo jesteście jak groby niewidoczne, po których ludzie stąpają bezwiednie.
Nauczycielu! Tymi słowami nam ubliżasz!
Biada wam! Bo wkładacie na ludzi ciężary nie do uniesienia. Biada wam! Bo budujecie grobowce prorokom, a pomordowali ich wasi ojcowie.
Co robisz? Co mówisz, Nazarejczyku?
Biada wam! Wzięliście klucze poznania. Sami nie weszliście, innym przeszkadzacie.
Przecież to grzesznik!
Weźcie A nie róbcie z domu ojca mego targowiska! Dom ojca mego ma być domem modlitwy, a wy uczyniliście z niego jaskinię zbójców!
Jakim prawem czynisz takie rzeczy?
Kto ci dał upoważnienie?
Jakim znakiem wykażesz się względem nas?
Zbóżcie tę świątynię. Ja w 3 dni wzniosę ją na nowo.
46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w 3 dni?
Zaprawdę powiadam wam, nadchodzi taki czas, że z tego, na co patrzycie, nie pozostanie kamień na kamieniu, który by nie został zwalony.
Ludzie! To wariat!
On odchodzi od zmysłów. Czemu go słuchacie?
Jak długo będzie was zwodził?
Jeśli jest Mesjaszem, dlaczego nie powie tego otwarcie?
Powiedział wam, a nie wierzycie!
Czyny, których dokonuje, świadczą o nim.
Nie! Nie wierzymy wam!
Nie wierzycie, bo nie jesteście z jego owiec. Jego owce słuchają jego głosu. Idą za nim.
I co z tego mają te wasze owce?
On daje nam życie wieczne!
Nie zginiemy na wieki!
Nie zginą na wieki!
To kłamstwo, to przecież jest kłamstwo.
On bluźni!
Mówicie bluźni, bo powiedział, jestem Synem Bożym.
Ludzie, to wariat!
Przecież on sam nie wie, co mówi.
Jeżeli nie dokonuje dzieł swego ojca, to mu nie wierzcie.
A gdzie jest jego ojciec?
Nie wierzcie mu, to pomyleniec!
Choćbyście mu nie wierzyli, to wierzcie jego dzieło.
Słuchajcie, co zrobimy z tym człowiekiem?
Trzeba zawiadomić arcykapłanów i podjąć jakąś decyzję.
Tak, zwołajmy Wysoką Radę.
Musimy być czujni. Dorasie, biegnij do Annasza i Kajfasza.
Na razie nic nie zyskujemy, a świat już poszedł za nim.
Uratowałeś moje dziecko! Błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie!
Osanna, Osanna, Osanna Synowi Dawidowemu. Niech żyje Jezus, Król Izraela. Osanna, Osanna na wysokości.
Osanna na wysokościach, Ty jesteś król Izraela.
Niech żyje Jezus, potomek króla Dawida.
Błogosławione królestwo, które przychodzi z nieba.
Tyś najwyższym kapłanem.
Pokój i chwała w niebie!
Ciszej! Nauczycielu, zabroń tego swoim uczniom.
Zaprawdę powiadam wam, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą! O Jerozolimo, bliski jest czas, kiedy ta chwała zniknie z twoich oczu. Wkrótce odrzucisz Syna Człowieczego i nie pozostanie po tobie kamień na kamieniu. Za to, że nie rozpoznałaś czasu swego nawiedzenia.